Około 200 tysięcy lat temu pierwsi przedstawiciele gatunku Homo sapiens nie różnili się fizycznie od ludzi współczesnych. Byli oni jednak istotami prymitywnymi, nie różniącymi się zbytnio od swych kuzynów Neandertalczyków. Żyli w rozproszonych grupach myśliwych i zbieraczy, posługując się jedynie prymitywnymi kamiennymi narzędziami. Brakowało im intelektu, nie znali języka i obce były im umiejętności planowania czy też abstrakcyjnego myślenia. Przez kolejne dziesiątki tysięcy lat nasi przodkowie trwali więc w tej prymitywnej egzystencji. Uległo to jednak zmianie około 50 tysięcy lat temu, gdy nasi paleolityczni przodkowie przestali nagle zajmować się tylko i wyłącznie przetrwaniem i reprodukcją. Moment ten zapoczątkował rewolucję, która wyprowadziła Homo sapiens z jaskiń na drodze ku cywilizacji i w końcu także w kosmos. Cześć, tu ThrashingMad. Witam i zapraszam na nową serię, w której będę grał w grę Civilization 4 z modem Caveman 2 Cosmos. Jest to doprawdy absurdalnie rozbudowany i skomplikowany mod. No cóż, próbowałem już modów do wielu innych gier i pod względem ilości kontentu Caveman 2 Cosmos bije chyba wszystkie inne na głowę. No i cóż, wydłuża i komplikuje on rozgrywkę na tyle, że moim zdaniem jest ona dużo bardziej interesująca niż w grze Civilization 5. Okej, tak więc rozpoczynamy, mam nadzieję, epicki marsz od zarania prehistorii ku dalekiej przyszłości. Oto niewielka grupka prymitywnych Homo sapiens. Być może pewnego dnia dadzą oni początek cywilizacji Babilonu. No jednak na tym etapie są oni na tyle prymitywni, że o żadnej cywilizacji nie może być mowy. Nasza niewielka populacja podzielona jest na trzy jednostki. Mamy więc tutaj wojowników uzbrojonych w maczugi. Mamy także dużo słabszych wojowników, których jedyne uzbrojenie to kamienie. I po prostu ciskają oni nimi w przeciwnika. Mamy także w końcu bandę Homo sapiens, a więc jednostkę, która reprezentuje większość naszej populacji. I właśnie przy pomocy tej jednostki będziemy mogli założyć naszą pierwszą osadę.
No, a musimy tego dokonać szybko, ponieważ nasi wojownicy są doprawdy prymitywni i słabi. Będą oni mieli olbrzymie problemy, aby obronić się przed grasującymi bandami neandertalczyków, czy też nawet przed dzikimi zwierzętami. No ale właśnie, zanim osiądziemy, rozejrzyjmy się nieco po okolicy, tak aby znaleźć ku temu najlepsze miejsce. A więc tak, na wschodzie mamy tutaj dość rozległy ocean. A z kolei na zachodzie rozpościerają się zalesione równiny. No, z tym, że tutaj na południu mamy nieco niższe temperatury, ponieważ występuje tutaj tajga i tundra. Okej, wykorzystamy naszych wojowników, aby przeprowadzić niewielki zwiat. No i faktycznie, w kierunku południowym temperatury wyraźnie się obniżają. Mamy tutaj także dużo mniej gościnny teren. No, z tym, że znaleźliśmy tutaj także niewielką osadę nieco mniej licznych i bardziej prymitywnych homo sapiens. No tak więc cóż, jeżeli uda nam się wysłać tam naszych wojowników, to być może coś od nich uzyskamy. Okej, poślijmy także naszych wojowników z maczugami na północ. A tam mamy nieco więcej lasów. Okej, wydaje mi się, że nasza startowa lokalizacja jest całkiem niezła. No ponieważ mamy tutaj teren nadbrzeżny, płynie tutaj także rzeka, która będzie źródłem świeżej wody pitnej, a jest to niezwykle istotne. Mamy tutaj także dość żyzny teren, sporo lasów, nieopodal rosną także bambusy i teoretycznie moglibyśmy je w przyszłości wykorzystać. No i tylko na wschodzie mamy tutaj mniej użyteczne góry, bagna, a także nieco błotnistego terenu na południu. Tak więc właśnie w tym miejscu pewnego dnia stanie miasto Babilon. No, na tym etapie miastem tego na pewno nazwać nie można. Jest to po prostu okolica, którą nasza niewielka grupka prymitywnych ludzi zamieszkuje. No i cóż, co do naszych pierwszych opcji produkcji, to są one bardzo, ale to bardzo ograniczone. A więc tak, możemy w dość nieefektywny sposób przekształcać część naszej produkcji na bogactwo. Możemy także zrekrutować dwie jednostki wojskowe, a więc właśnie wojowników rzucających kamieniami, bądź też brutali. No i brutale to jeszcze bardziej prymitywna jednostka, ponieważ wojownicy ci nie posiadają żadnego uzbrojenia i w walce polegają tylko i wyłącznie na swojej sile fizycznej, pięściach i kopniakach.
No i ponieważ w tej chwili tracimy nieco bogactwa, właśnie je będziemy produkowali. Uzyskaliśmy także nową darmową jednostkę, a więc straż plemienną. Są oni niemal identyczni jak nasi wojownicy z maczugami, ale straż plemienna nie może się poruszać. Jest to jednostka tylko i wyłącznie defensywna. No i wyraźnie odkryliśmy także kolejną niewielką osadę Homo sapiens, którą także będziemy mogli zbadać. Spójrzmy także na naszą niewielką osadę i produkujemy w niej trzy podstawowe zasoby. Mamy więc tutaj żywność, produkcję i bogactwo. Na tą chwilę uzyskujemy zasoby z miejsca, w którym znajduje się nasza osada. Możemy także pracować na innym terytorium, ale na razie tylko na jednym. I aby pracować nad kolejnymi, będziemy musieli zwiększyć naszą populację, a ta wynosi w tej chwili 1. Produkcję, którą symbolizują młotki, wykorzystujemy w tej chwili, aby uzyskać nieco więcej bogactwa. No, ponieważ bogactwo symbolizowane tutaj przez te dwie monety nie wystarcza nam na utrzymanie. A aby populacja wzrosła, musimy nagromadzić nadwyżkę pożywienia. No i niestety, jak widzicie, ten wzrost jest w tej chwili bardzo powolny. I to nie dlatego, że nasza ludność zjada całe nasze pożywienie, a dlatego, że jest dziesiątkowana przez choroby. No tak więc na tym etapie nie mamy co liczyć na wzrost naszej populacji i nasi prymitywni ludzie walczą tylko o przetrwanie. Okej, przyszedł już czas na wybór naszej pierwszej technologii. No tak więc zaczynamy w prehistorii, a więc w czasach na długo przed starożytnością. A jak widzicie, tych technologii jest doprawdy mnóstwo. No i prowadzą one dość daleko w science fiction, no ponieważ mamy tutaj na przykład technologię podróży w czasie. No jednak to jest daleko przed nami i powracamy do prehistorii. Na tym etapie mamy do wyboru tylko dwie technologie. Pierwsza z nich to nomadyczny tryb życia. Tak więc pozwoli nam to na rekrutację wędrowców, a więc wojowników doświadczonych w przemierzaniu sporych połaci terenu. No, będzie to więc nasza pierwsza jednostka zwiadowcza. Poza tym będziemy mogli także ustanowić w naszej osadzie samca alfa. No a ten zwiększy naszą produkcję, zapewni także nieco stabilności i porządku. A poza tym nasi wojownicy będą mogli nabywać doświadczenie walki w różnych rodzajach terenu.
Drugą technologią jest język, a więc doprawdy epokowe odkrycie. Po pierwsze zwiększy to szczęście naszej populacji, ale najważniejszym efektem będzie znaczące przyspieszenie naszych postępów naukowych. No dlatego też zdecydujemy się właśnie na język. Okej, naszych wojowników z maczugami skierujemy do nowo odkrytego osiedla Homo sapiens. I podobnie robimy z naszymi kamieniarzami. No i świetnie, nasi kamieniarze uzyskali od tych Homo sapiens bardzo dużo bogactwa. Tak więc nasza osada nie musi go już w nieefektywny sposób produkować. No i zdecydujemy się tutaj chyba na brutali. Są oni bardzo, bardzo słabi i nie będą mieli szans nawet z dzikimi zwierzętami. No jednak tak czy inaczej mogą przeprowadzać zwiad. Nie są więc całkowicie bezużyteczni. Dobra, posyłamy także naszych wojowników do drugiej osady. No i super, znajdujemy jeszcze więcej bogactwa. No i cóż, mamy go w tej chwili na tyle, że pomimo tego, że jesteśmy na minusie, dużo czasu upłynie, zanim nam się ono wyczerpie. No i cóż, niestety spore połacie terenu na południowy wschód od naszej osady są bardzo zimne i niegościnne. No i w tym kierunku raczej nie będziemy się w przyszłości osiedlać. Okej, także to tyle, jeśli chodzi o pierwszy odcinek. No i cóż, dajcie mi znać, czy będziecie tego typu serię chcieli oglądać. Dobra, także to tyle ode mnie. Dzięki za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki już wkrótce.